Witam serdecznie. Dzisiaj opowiem o przewodach, które w świecie przemysłu nie mają sobie równych pod względem wytrzymałości. Poznajcie nasze węże SPIR STAR i gumowe węże Waterblast, specjalistyczne przewody do ultrawysokiego ciśnienia, używane wszędzie tam, gdzie woda staje się narzędziem tnącym, czyszczącym lub technologicznym. Jeśli pracujesz przy czyszczeniu przemysłowym, kuciu hydrodynamicznym, cięciu wodą albo w branży rafineryjnej lub stoczniowej, ten film jest dla Ciebie. Węże te to sprzęt do zadań specjalnych, więc gdzie się je stosuje? Przy czyszczeniu rurociągów, kanalizacji, konstrukcji stalowych i betonowych wodą pod ciśnieniem nawet do czterech tysięcy bar. Tutaj warto powiedzieć o wspomnianym kuciu hydrodynamicznym, czyli technologii usuwania betonu bez drgań, bez kurzu oraz bez hałasu typowego dla młotów pneumatycznych. Najczęściej proces ten wykorzystywany jest przy renowacji mostów i tuneli, czy też cięciu betonu przy zachowaniu zbrojenia. Przy cięciu wodą. To precyzyjna i uniwersalna metoda, która nie wytwarza ciepła ani pyłu, dzięki czemu nie powoduje odkształceń materiału i nie zmienia jego właściwości. Sprawdza się przy stali, szkle, gumie czy kompozytach, a krawędzie po cięciu są gładkie i nie wymagają dalszej obróbki. Przy czyszczeniu wymienników ciepła pod ultrawysokim ciśnieniem. To skuteczna i bezpieczna metoda usuwania osadów, kamienia kotłowego, rdzy czy pozostałości chemicznych z wnętrza rur w wymiennikach płaszczowo-rurowych. Proces ten może być realizowany ręcznie lub w trybie automatycznym, gdzie przewód czyszczący, na przykład nasz SPIR STAR, jest wsuwany i cofany przez urządzenie sterujące. W systemach automatycznych stosuje się tulejki oporowe, które blokują dalszy ruch węża po osiągnięciu końca rury. Przy hydraulicznym napinaniu śrub stosuje się wszędzie tam, gdzie połączenia muszą być wyjątkowo szczelne, trwałe i równomiernie napięte. Na przykład w turbinach, rurociągach wysokociśnieniowych, przemyśle naftowym, energetyce czy stoczniach. Dzięki wykorzystaniu ciśnienia hydraulicznego możliwe jest precyzyjne rozciągnięcie śruby bez jej skręcania, co eliminuje ryzyko przeciążeń i nieszczelności. Dodatkowo daje też równomierne przyleganie powierzchni uszczelniającej. Hydroformowanie i testy ciśnieniowe. Hydroformowanie to nic innego jak kształtowanie elementów metalowych poprzez wtłaczanie je do form za pomocą wody pod wysokim ciśnieniem. Dzięki czemu możliwe jest uzyskanie precyzyjnych, cienkościennych kształtów bez pęknięć i naprężeń. Przykładem takiego hydroformowania może być nasz wąż metalowy MetalFlex.
Wtrysk metanolu lub chemikaliów, na przykład na platformach wiertniczych. Polega na dozowaniu tych substancji do rurociągów i odwiertów w celu zapobiegania zamarzaniu, powstawaniu tak zwanych hydratów gazowych oraz korozji wewnętrznej instalacji. Dzięki temu możliwe jest utrzymanie ciągłości wydobycia, ochrona infrastruktury i zapewnienie bezpiecznej pracy w ekstremalnych warunkach ciśnienia i temperatury. Węże SPIR STAR to zaawansowana konstrukcja składająca się z warstwy wewnętrznej wykonanej z polioksymetylenu, poliamidu, polifluorku winylidenu lub teflonu, materiałów odpornych na wysokie ciśnienia, temperatury, ścieranie i chemikalia. Oplotu stalowego, spiralnie nawiniętego nawet w ośmiu warstwach, który zapewnia odporność na ciśnienia robocze do czterech tysięcy bar. Warstwy zewnętrznej z poliuretanu, poliamidu, polifluorku winylidenu, a w wersjach specjalnych dodatkowo z oplotem stalowym dla ochrony mechanicznej. Możemy wyróżnić następujące typy. Typ dwa, cztery, sześć, osiem. Liczba oznacza najczęściej ilość oplotów. Typ H T do gorących chemikaliów, nawet stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Typ H W do czyszczenia wysokociśnieniowego przy jednocześnie wysokiej temperaturze do stu stopni. Typ M przeznaczony do wtrysku metanolu. Typ P P A wąż przeznaczony do zastosowań na platformach wiertniczych. Typ H D C jeden do kucia hydrodynamicznego z warstwą zużycia koloru kontrolnego. Typ K F przeznaczony do gorących mediów, systemów spieniania czy też węży podgrzewanych. Węże serii Hydrogen do gazowego wodoru do tankowania pojazdów. Seria H L Viper elastyczne węże do hydrauliki, podnośników, manometrów. Wszystkie węże charakteryzują się niską wagą i małą średnicą zewnętrzną, idealne do pracy w trudno dostępnych miejscach. Wysoką odpornością na pulsację ciśnień i promieniowanie U V. Dostępnością w wersjach do aż czterech i pół tysiąca metrów długości. Każdy wąż SPIR STAR jest kompletnie zakuty zgodnie z certyfikacją producenta. Tubes International posiada autoryzację SPIR STAR do zakuwania i testowania przewodów. Przewody wykonujemy na indywidualne zamówienie klienta. Poprzedzone jest to analizą warunków pracy, doborem węża, okuć i ewentualnych akcesoriów. Dostępne końcówki to między innymi U N F, B S P, N P T, H P, M P i metryczne. Wersje z uszczelnieniem stożkowym, płaskim i z o-ringiem i M P H P. Okucia Blast Pro do czyszczenia wymienników ciepła. Tulejki oporowe do systemów automatycznego czyszczenia. Dodatkowo w ofercie posiadamy również akcesoria zabezpieczające. Siatki stalowe stosowane do ochrony obsługi przed skutkami wyrwania końcówki. Ograniczniki ugięcia, na przykład B R P U R, zwiększające bezpieczeństwo i trwałość. Osłony P V C, na przykład Cristallo i Louisiana, chroniące wąż przed przetarciem lub inne typy dostępnych u nas węży wybranych przez klienta, na przykład osłona przed wysoką temperaturą PyroJacket.
Adaptory H P, M P, B S P, U N F, N P T kompatybilne z szerokim wachlarzem instalacji. Dzięki dostępności popularnych konfiguracji oferujemy gotowe do odbioru przewody SPIR STAR i Waterblast w dwadzieścia cztery godziny. Między innymi przewody o średnicach pięć, sześć, osiem milimetrów o długości od pięciu do dwudziestu metrów. Ciśnienia od siedmiuset bar przy wężu Viper do czterech tysięcy bar przy wężu SPIR STAR ośmioplotowym, zakończone popularnymi końcówkami. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do śledzenia naszego kanału.